Witam was bardzo wszystkich serdecznie. Z tej strony Furuxion, a to jest odcinek, w którym pokażę najlepsze ulepszenia, najgorsze ulepszenia kilofów. A więc tak, najpierw zacznijmy od Efficiency. Efficiency to jest szybkość kopania w danym kilofie. No, najlepszy to diamentowy kilof Efficiency. Jest tak, Efficiency 1, 2, 3 i 4. Efficiency 4 oczywiście jest najszybszy. A więc tak, to jest Efficiency 1, kopię stone'a. What the fuck? Silverfish? No dobra. Efficiency 1, Efficiency 2, Efficiency 3 i Efficiency 4. Również bardzo szybko kopię klej i piasek. Piasek, trawę czy dirta. No, jeszcze jest Fortunę 2, 1, 2 i 3. Fortunę to jest dawanie, nie wiem, no na przykład diamentów. Wykopię Fortuny 1, to jest 1 diament, 1, o 2, 1, teraz Fortunę 2, 2, 1, Fortunę 3, 2, 1, 3. Dobra. No dużo, sporo daje, no jak z jednego diamentu 3 daje. Teraz lapis lazuli, zobaczymy, ile da. No mnóstwo daje. Z jednego takiego. No teraz akurat mniej. Jest również Silk Touch, który wykopuje rudy, trawy wykopuje nawet. Wykopuje stone'a. Wykopuje książki, glowstone. Co tu jeszcze? Rudy też inne. I melona. Tak. Mamy jeszcze ulepszenie Unbreaking, czyli oh fuck. Fail.
Mamy też ulepszenie Unbreaking, czyli to jest jak się kopie na przykład w jaskini normalnym kilofem, to się diamentowym normalnym kilofem to się niszczy po prostu, a ten się po prostu wolniej będzie niszczył, jakby tak można powiedzieć. No. To jest normalny kilof, tylko że po prostu bardzo długo wytrzymuje. No a więc to chyba wszystko w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i dać łapkę w górę, jak ktoś chce. No, to żegnam was. Cześć!